Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przedstawię Wam historię ogromnej tragedii, która spotkała grupę mężczyzn podczas beztroskiej wycieczki. Przez lata była to tajemnica, która nawiedzała mieszkańców okolicy, ale ostatecznie udało się poznać rozwiązanie tej zagadki. I jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam do oglądania. 9 lipca 1988 roku w Signal Mountain, niedaleko Chattanooga w stanie Tennessee, 42-letni Richard Mason zdecydował się zabrać swojego zięcia, 22-letniego Kennetha Griffitha i jego przyjaciela z wojska, 23-letniego Earla Smoka, na przejażdżkę kładem do lokalnego kąpieliska znanego jako Blue Hole. Przed wyjazdem Mason umieścił pistolet pod siedzeniem swojego kłada, aby móc się obronić przed wszelkimi niebezpiecznymi stworzeniami, które mogli spotkać w górskich lasach. O 18:00 trzej mężczyźni wyruszyli na północ szlakiem prowadzącym do Blue Hole. Richard był doświadczonym myśliwym i dobrze znał okoliczne lasy. Ten wypad nie przebiegł jednak zgodnie z planem. Kiedy mężczyźni nie wrócili tej nocy do domów, zarówno żona, jak i córka Masona zaniepokoiły się. Uznały jednak, że najprawdopodobniej grupa po prostu zmieniła plany i postanowiła rozbić obóz i przenocować w terenie. Gdy jednak kolejnego dnia żaden z trzech mężczyzn nie wrócił ani nie dawał znaku życia, uznano, że mogło stać się coś złego. Zaginięcie całej trójki zostało zgłoszone na policję i ze względu na miejsce zniknięcia od razu rozpoczęto poszukiwania. W takich przypadkach czas odgrywa kluczową rolę. 10 lipca 1988 roku policja zaczęła przeczesywać szlaki prowadzące do Blue Hole. W tym samym czasie, niespełna 15 km na wschód od tego miejsca, pewien kierowca zatrzymał się na Roberts Camp Road, aby sprawdzić uszkodzoną oponę. W pewnym momencie zauważył kłady porzucone na dnie pobliskiego urwiska. Grupa poszukiwawcza ustaliła, że pojazdy należały do zaginionych mężczyzn i z niepokojem zauważono, że dwa z nich były pokryte krwią. Ponadto pistolet Richarda nadal znajdował się pod siedzeniem. W akcji brała udział policja oraz setki lokalnych ochotników. Po wyczerpujących, wielodniowych poszukiwaniach anonimowa wskazówka doprowadziła śledczych do wejścia do Blue Hole, znanego jako Helican Gate. Mieszkaniec Signal Mountain powiedział, że poprzedniej nocy słyszał w tym miejscu strzały.
Śledczym udało się zabezpieczyć tam ślady kłada, ale oprócz tego nic nie wydawało się odbiegać od normy. Tak było do momentu, aż zbliżyli się do obszaru oznaczonego zakazem wstępu. Wtedy na dłoni jednego z policjantów usiadła zielona mucha, taka jakie zwykle przyciąga rozkładające się mięso. Kawałek dalej, obok drogi, zauważono ślady krwi na gałęziach, a jeszcze dalej znajdowały się ślady ciągnięcia ciężkiego przedmiotu po ziemi. Następnie zauważono kałużę krwi, która została starannie przykryta roślinnością, a obok leżał scyzoryk należący do Kennetha Griffitha. Pnie drzew nosiły ślady po kulach, a obok zabezpieczono tkankę mózgową i fragmenty kości. Z każdą kolejną minutą śledczy odkrywali coraz bardziej niepokojące ślady, które malowały brutalny obraz wydarzeń z poprzedniej nocy. Policyjny pies wkrótce doprowadził do kolejnych plam krwi. Na tym etapie policjanci byli niemal pewni, że zaginionych mężczyzn spotkał tragiczny los, choć nadal, mimo tak wielu śladów, nie trafiono na żadne ciało. Dopiero gdy spacerująca po okolicy Portia McDowell zwróciła uwagę na szczególnie nieprzyjemny zapach wydobywający się z nielegalnego wysypiska śmieci 26 km na zachód od Blue Hole, wątpliwości co do tego, co spotkało mężczyzn, zostały rozwiane. Na wysypisku odnaleziono zwłoki całej trójki: Richarda Masona, Kennetha Griffitha i Earla Smoka. Wszyscy mężczyźni zostali postrzeleni ze strzelby i każdemu z nich brakowało butów. Śledczy próbowali poskładać w całość dowody, które były rozproszone na dużym obszarze. Miejsce morderstwa znajdowało się kilka kilometrów na północ od domu Masona. Kłady znaleziono kilka kilometrów na południowy wschód przy Roberts Mill Road, a ciała porzucono przy Sac Creek Road, 17 kilometrów od miejsca, w którym znaleziono ślady krwi. Na podstawie zgromadzonych dowodów rzeczowych śledczy zrekonstruowali przebieg przestępstwa. Uważali, że mężczyźni jechali polną drogą, kiedy zabójca stanął przed bramą Helican Gate. Kenneth najprawdopodobniej został postrzelony jako pierwszy, w lewą stronę głowy. Richard był następny, zginął od strzału w klatkę piersiową, a Earl podzielił ich los jako ostatni. Najpierw został postrzelony w prawe ramię i podjął próbę ucieczki, jednak zabójca dogonił go i strzelił mu w serce. Po morderstwach sprawca starannie zatuszował miejsce zbrodni. Pozbył się pozostałych dowodów, najprawdopodobniej z pomocą wspólnika, ponieważ wymagało to wyjątkowo dużo wysiłku, a po pozbyciu się kładów wrócił na miejsce zbrodni, skąd zabrał ciała i przewiózł je do miejsca, gdzie ostatecznie zostały porzucone.
Zdaniem śledczych zabójcy zależało na tym, żeby ciała ofiar zostały znalezione jako pierwsze, aby zapobiec odnalezieniu faktycznego miejsca zbrodni. Byli pewni, że gdyby ciała znaleziono w poniedziałek, a nie w środę, to miejsce zbrodni przy Helican Gate nigdy nie zostałoby odkryte. Biorąc pod uwagę wysiłek, jaki zabójca włożył w ukrycie zbrodni, podejrzewano, że mógł to być ktoś miejscowy, dlatego zaczęto od przesłuchania lokalnych mieszkańców. I na początku podejrzenia padły na Cecila Hackmana, dozorcę, który bardzo poważnie podchodził do swojej pracy. Podejrzewano, że Hackman mógł zastrzelić mężczyzn, gdy odkrył, że wtargnęli na teren, którego strzegł. W jego posiadaniu znaleziono strzelbę, jednak nie było to nic odbiegające od normy, biorąc pod uwagę, że był on mieszkańcem gór. Większość osób na tamtym terenie posiadało strzelbę, której używali do odstraszania dzikiej zwierzyny albo podczas polowań. Podczas przesłuchania Cecil twierdził, że w weekend, w który doszło do morderstw, przebywał w Kentucky, a kilku świadków, w tym pastor, było w stanie to potwierdzić i oczyścić go z podejrzeń. W obliczu braku nowych tropów policja zaczęła podejrzewać, że zabójstw mogła jednak dokonać osoba z zewnątrz. Anonimowy informator powiedział detektywom, że widział kobietę w jasnym Chevrolecie Nova w pobliżu miejsca, gdzie porzucono kłady. Kobieta gorączkowo próbowała zatrzymać ruch w pobliżu Roberts Mill Road, twierdząc, że doszło do wypadku. Według rozmówcy w okolicy prowadzono dużą uprawę marihuany i zdaniem informatora zamordowani mężczyźni mogli być świadkami zawarcia kontraktu narkotykowego. Policji nie udało się jednak wyśledzić kierowcy Chevroleta. Dokładnie przeszukano jednak okoliczne tereny w poszukiwaniu pól marihuany. Ostatecznie akcja pochłonęła mnóstwo czasu i wysiłku, a udało się trafić na zaledwie dwa krzaki. Wskazówka nie doprowadziła do przełomu w sprawie i śledztwo stanęło w miejscu. Rok później policja nadal nie była nawet o krok bliżej rozwiązania tej tragicznej zagadki. W programie Unsolved Mysteries wyemitowano odcinek o sprawie i liczono na to, że rozgłos pozwoli na odnalezienie osób mogących dysponować informacjami, które w końcu doprowadzą do przełomu. I rzeczywiście po emisji odcinka śledczy zostali zasypani telefonami i wskazówkami dotyczącymi sprawy. Jedną z osób, która skontaktowała się z policją, była kobieta z Chevroleta. Wyjaśniła, że nie zgłosiła się wcześniej, ponieważ obawiała się, że jej mąż, który rok wcześniej został zwolniony z więzienia, zostanie uznany za podejrzanego. Powiedziała, że ich obecność w pobliżu miejsca zbrodni tamtej nocy była zupełnie przypadkowa i po prostu zepsuł im się samochód. Ten obiecujący z pozoru trop okazał się więc prowadzić do ślepego zaułka. Niedługo później jednak pojawiła się kolejna nadzieja na przełom, kiedy anonimowy rozmówca przekazał śledczym, że powinni skontaktować się z kobietą, która nazywa się Marie Hill.
I podczas rozmowy z Marie kobieta opowiedziała skomplikowaną historię o tym, jak dowiedziała się o zbrodni. Zwierzyła się policji, że od wielu lat miała romans z Frankiem Castilem, mężczyzną, który był już kiedyś przesłuchiwany przez policję w związku z tą sprawą. Marie powiedziała, że niedługo po rozpoczęciu ich związku zaczęła otrzymywać listy, w których ktoś pisał, że jej partner popełnił morderstwa w Signal Mountain. Frank zabrał jeden z tych listów i spalił go, twierdząc, że zawiera szkodliwe dla niego informacje. Lata wcześniej, gdy mężczyzna był przesłuchiwany w związku z zabójstwami, powiedział śledczym, że 9 lipca 1988 roku wraz z żoną był na swojej działce w pobliżu Blue Hole, ale tej nocy nie słyszał żadnych odgłosów wystrzałów. Powszechnie było wiadomo, że odkąd mężczyzna kupił posiadłość za kąpieliskiem Blue Hole, często miał problemy z odpędzaniem ludzi ze swojego terenu i w związku z tym prowadził szczegółowy rejestr osób, które przyłapał na wtargnięciu. Był bowiem jeden problem. Część posiadłości, którą Castile określał jako swoją własność, była uważana za ziemię publiczną. Wielu świadków zeznało, że Frank groził im po tym, jak znalazł ich na swojej posiadłości w pobliżu Helican Gate lub kąpieliska Blue Hole. Odkryto również, że prowadził dziennik swoich spotkań z intruzami, zwykle zmuszając ich do podpisania się przed wypuszczeniem. Zapisywał także nazwiska większości intruzów, ich numery telefonów i tablic rejestracyjnych. Przez całe śledztwo Franka uznawano za potencjalnego podejrzanego, ale nie było wystarczających dowodów, aby postawić mu jakiekolwiek zarzuty. Mary Hill, podejrzewając, że Frank może rzeczywiście być brutalnym mordercą, postanowiła współpracować z policją, założyć podsłuch w swoim domu i skonfrontować się z nim w sprawie zabójstw i może nagrać jego przyznanie się do winy. Wkrótce po spotkaniu z policją kobieta zaprosiła Castila do siebie na wieczór. Spotkanie nie przebiegło jednak zgodnie z planem. Zanim udało się skierować rozmowę w kierunku morderstw, żona mężczyzny, Suzy, wpadła do domu Marii i wywiązała się ostra kłótnia o niewierność mężczyzny. Ostatecznie konfrontacja trwała aż 5 godzin i w jej trakcie Suzy nawiązała do czegoś, co zrobiła dla męża w lesie. Chociaż nagranie nie było formalnym przyznaniem się do winy, to w połączeniu z innymi dowodami, w tym zdobytymi zapiskami z prywatnego dziennika Franka, wystarczyło do aresztowania mężczyzny i postawienia go w stan oskarżenia 15 kwietnia 1997 roku, czyli aż 9 lat od czasu morderstw Signal Mountain. Policja zdobyła również nakaz przeszukania miejsca zamieszkania oskarżonego i ostatecznie zabezpieczono tam 44 przedmioty, w tym strzelbę i amunicję.
Potem, gdy wieści o aresztowaniu mężczyzny rozeszły się po okolicy, zgłosiło się wielu świadków, którzy w noc morderstw widzieli, jak Frank jeździł po okolicy swoim jeepem. Pojazd był wielokrotnie widziany w okolicach miejsc, gdzie później odnaleziono kłady i ciała. Ponadto William Wiggins, jeden z sąsiadów Franka, zeznał, że słyszał serię strzałów dochodzących z kierunku posiadłości mężczyzny 9 lipca 1988 roku. Między 19:30 a 20:30 słyszał 5 do 8 strzałów. Tej samej nocy Mildred Hines zauważyła jeepa w pobliżu Sawyer Road z jednym lub dwoma kładami z tyłu. Kilka innych osób również twierdziło, że tej nocy w okolicy przejeżdżał jeep. Janice Hall mieszkała niedaleko Sawyer Road i 10 lipca między godziną 3 a 4 w nocy słyszała kilka razy przejeżdżający drogą duży pojazd, a około godziny 6 rano zobaczyła kobietę jadącą jeepem z psem na tylnym siedzeniu. Herschel Green, sąsiad Franka, również około 5 rano słyszał duży pojazd przejeżdżający Sawyer Road. James Walling, który mieszkał przy Sawyer Road, widział jeepa jadącego w okolicy około godziny 6:15. Dopiero zaczynało wtedy świtać, a samochód jechał z wyłączonymi światłami. A następnego ranka inny świadek, John Lines, widział kobietę zmywającą krew z tylnych siedzeń jeepa w lokalnej myjni samochodowej. Wyjaśniła mu, że krew pochodziła od świni, którą wiozła do rzeźni. John nabrał nieco podejrzeń, ponieważ w niedzielę rzeźnie były nieczynne i postanowił na wszelki wypadek spisać numery tablic rejestracyjnych. Po latach udało się ustalić, że pojazd należał do Franka Castilla. Odkryto również, że zupełnie przypadkiem później tego dnia Frank podwiózł autostopowicza, którym był Lee, brat Kennetha Griffitha, czyli jednego z zamordowanych mężczyzn. I Lee przypomniał sobie, że zwrócił wtedy uwagę na to, że tylne siedzenia jeepa były mokre, mimo że od dawna nie padało. Inny świadek zeznał, że w dniu morderstwa widział oskarżonego z niebieską plandeką na tylnym siedzeniu. Uważa się, że posłużyła ona do przykrycia i transportu ciał. A warto wspomnieć, że już kilka dni po morderstwach śledczy przeszukali obozowisko Franka i w palenisku znaleziono spaloną plandekę. Wkrótce potem odebrano mu także strzelbę, która okazała się być takim samym typem broni jak ten użyty do zabicia Richarda, Kennetha i Earla. Wtedy jednak śledczy nie mieli jeszcze możliwości porównania kul z tymi użytymi do zbrodni. I dopiero lata później, podczas przeszukania mieszkania Franka, odkryto, że anonimowe listy oskarżające mężczyznę o sprawstwo tej zbrodni, które otrzymywała Marie, były wysyłane przez Suzy, czyli żonę mężczyzny, i miały na celu odstraszenie jej i zerwanie tego romansu.
Podczas rozprawy przeciwko Frankowi Castile'owi zeznawało 18 świadków, którzy opisali swoje doświadczenia ze spotkań z mężczyzną na terenie jego posiadłości i w okolicy jej. W większości przypadków groził im strzelbą, a niektórym celował nawet w głowę. Dwóch świadków zeznało, że spotkali go dzierżącego broń w dniu morderstwa. Inny świadek, David Mosteller, zeznał, że 5 czerwca 1988 roku, czyli miesiąc przed tragedią, on i dwaj jego przyjaciele, Alan Barnes i Derek Belk, jechali do Blue Hole, ale zostali zatrzymani przez Franka. Mężczyzna podszedł do pojazdu, włożył lufę strzelby przez okno pasażera i powiedział mężczyznom, aby trzymali się z daleka od jego posesji, bo inaczej ich zastrzeli. Pewna kobieta zeznała, że pytała go o postępowanie z intruzami, a on twierdził, że zabiłby, gdyby musiał. Zdaniem kolejnego świadka, Castile strzelił nad głową jego przyjaciela, gdy ten wkraczał na teren obiektu. Jeszcze inny świadek, Gary McDowell, powiedział, że jednym z intruzów, na którego zirytował się Frank, był Mason, co było nazwiskiem jednej z ofiar. Oskarżony nie ukrywał też, że szczególnie irytowali go kierowcy kładów i wprost powiedział nawet, że być może będzie musiał zastrzelić jednego z nich, jeśli zostanie do tego zmuszony. A Terry Mills zeznał, że 9 lipca 1988 roku on i jego przyjaciel Jeff Mann jechali do Blue Hole, żeby popływać. Zanim dotarli na miejsce, zobaczyli Franka idącego w ich stronę ze strzelbą i zaczął do nich celować. Następnie eskortował ich do pobliskiego kempingu i kazał zapisać w swoim dzienniku ich imiona i nazwiska. Podobne doświadczenia miała także Judith Ann Laurie. Kobieta wraz ze swoim mężem, dziećmi i kilkoma przyjaciółmi pływali w Blue Hole w czerwcu lub lipcu 1988 roku, kiedy podszedł do nich Frank, oczywiście trzymając strzelbę wycelowaną w męża Judith. Odprowadził grupę na kemping i spisał ich nazwiska oraz numery tablic rejestracyjnych. W kwietniu 1988 roku Jonathan Newton i jego przyjaciel Michael Dantzler jeździli w pobliżu linii energetycznych motocyklem i jeepem. W pewnym momencie Castile wyszedł z lasu z pistoletem i kazał Jonathanowi się zatrzymać. Mężczyzna nie miał jednak zamiaru przychylić się do prośby i odjechał. Frank bezskutecznie próbował go gonić i ostatecznie udało mu się zatrzymać jego przyjaciela Michaela, ale na szczęście żadnemu z mężczyzn tego dnia nie stała się krzywda.
Kilka miesięcy później, dokładnie w dniu morderstwa trzech mężczyzn, Vince Brown widział oskarżonego i jego żonę jadących wyraźnie zabłoconym jeepem. Frank powiedział Brownowi, że w ten weekend wybiera się na kemping do Signal Mountain. Wieczorem Vince był w domu swojego znajomego 1,5 kilometra od posiadłości oskarżonego i usłyszał strzały. 2 dni później, gdy ponownie spotkał Franka, jego samochód był już czysty. Zarówno przed, jak i w trakcie procesu oskarżony utrzymywał, że nie ma nic wspólnego z morderstwami. Tłumaczył, że w nocy 9 lipca 1988 roku był na biwaku wraz z żoną na terenie swojej posesji. Po południu pojechali na kąpielisko Blue Hole i wrócili na kemping o godzinie 22 i od razu położyli się spać. Tej nocy nie słyszeli żadnych wystrzałów ani niepokojących dźwięków. Ostatecznie w 1998 roku, czyli 10 lat po morderstwach, Frank Castile został uznany za winnego i skazany na trzykrotne dożywotnie pozbawienie wolności. Jednak już w 2001 roku ten wyrok został unieważniony i mężczyzna uzyskał prawo do ponownego procesu. W 2003 roku obrońca mężczyzny przedstawił sądowi wszystkie nowe dowody, a na koniec ława przysięgłych po raz kolejny obradowała i ostatecznie mężczyzna ponownie został jednogłośnie uznany za winnego i dotychczasowy wyrok został przywrócony. Frank mógłby ubiegać się o zwolnienie warunkowe w tym roku, w 2024, jednak tego nie doczekał. Zmarł w więzieniu 25 maja 2019 roku w wieku 71 lat. Lee Griffith powiedział prasie, że czuje ulgę, że zabójca jego młodszego brata nie żyje. Stwierdził też, że kąpielisko Blue Hole było ulubionym miejscem Kennetha, w którym spędzał wakacje od dzieciństwa i okazało się być ostatnim miejscem, jakie odwiedził. I to jest już koniec tej sprawy. Po latach udało się poznać rozwiązanie tej tragicznej zagadki i bliscy ofiar wreszcie mogli zobaczyć, jak sprawca ich krzywdy odpowiada za swój czyn. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na temat tej historii oraz propozycjami tematów do kolejnych odcinków z tej serii i miniserii o sektach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!